Początkowe oględziny eksploracji wykazały, że tunel w górnej części łuku jest zawalony. Prawdopodobnie podczas przebudowy ulicy puszczono kable i zasypano to piaskiem, a cegły zawaliły się naporem jeżdżących tutaj bardzo często samochodów ciężarowych na police. Pani Paulina powęszyła i znalazła mapy, na których tunel okazywał się bardzo długi i prowadzić miał do starej, zapomnianej cegielni.
Trasę kolejki cegielnianej, łącznie z tunelem, który prowadził tę tę kolejkę cegielnianą pod, pod ulicą. No i mówiliśmy tutaj panom budowlańcom, że może być taka sytuacja, że na tą, na te resztki tunelu trafią i rzeczywiście tak się wydarzyło. W ostatnim tygodniu udało się odsłonić z dwóch stron ulicy wlot i wylot tej, tego tunelu. No niemniej, tym niemniej jednak, pomimo tego, że wiedzieliśmy, że takie, taka rzecz może się znajdować, nie spodziewaliśmy się, że w ogóle w jakimś stanie się to zachowa. Kolejka jak gdyby zbierała glinę ze wzgórza tam na ulicy Zamkniętej, w tym, mniej więcej w tym miejscu, gdzie teraz jest plac zabaw. Kolejka sobie leciała tutaj wzdłuż ulicy Zamkniętej, przechodziła przez ulicę nad Odrą właśnie tym tunelem znalezionym i szła na ulicę Kolejową, tak mniej więcej najpierw w tym kierunku, gdzie jest budynek stacji kolejowej. Natomiast w momencie, kiedy została wybudowana kolej, wiadomo, że one jak gdyby kolidowały ze sobą te tory, kolejka została, trasa kolejki została przebudowana i wiodła ona tym tunelem, który teraz jest nazywany tunelem, tunelem hutniczym, żeby na drugą stronę torów się przedostać. Tam stały zabudowania cegielni.
Czy dużo takich niespodzianek mamy na północy jeszcze?
Na samej północy tak. Ogólnie powiedzmy, że Szczecin słynie z tego, że mm, mówi się, że legendy, że jest podziemne miasto. Ale nie mamy tutaj na pewno sieci połączonych ze sobą tuneli. Szacuje się, że podczas drugiej wojny światowej na terenie Szczecina było około osiemset schronów publicznych i prywatnych. Ja jestem na tropie zaginionych podziemi, znaczy nie zaginionych to może za dużo powiedziane, ale zapomnianych. I te największe i najlepsze właśnie znajdują się na tych północnych dzielnicach Szczecina. Jeżeli dobrze pójdzie, to wspólnie z różnymi grupami, środowiskami spróbujemy je niedługo odkopać. Na pewno Skolwin tutaj kryje bardzo dużo i Stołczyn. I jest na sto procent jestem przekonany, że tam są. Odkryłem je, namierzyłem, napunktowałem, no ale czekam, żeby prawnie można było je odkopać. Trzeba chwilę uzbroić się w cierpliwość, ale to na pewno się niedługo ukaże.